Siemano widzowie, witam bardzo serdecznie z tej strony Pawciu Poszukiwacz. Chciałem was serdecznie zaprosić na obejrzenie kolejnego odcinka z cyklu Poszukiwania z ziemi. Tym oto sprzętem, <laughs> Deusem dwójką. Mam nadzieję, że coś znajdziemy. Nie przedłużając, życzę miłego oglądania i trzymajcie kciuki za mnie. Hejka! <laughs> Pierwszy sygnał dziewięćdziesiąt jeden. Trzeba kopnąć. O, ziemia twarda. To już można pointerem namierzyć. No i co mamy? <laughs> Pierwszy sygnał i krowi nieśmiertelnik. <laughs> Ja go tak nazywam. <laughs> pięć dwa dwa osiem. <laughs> No cóż, lecimy dalej. Kolejny sygnał dziewięćdziesiąt. Na kapselka bije, ale trzeba sprawdzić. Pointerem już można namierzyć. Jak nic innego jak polmosik. Polmosik osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt dziewięć. Wrócimy. <laughs> No i kolejny polmos. No. W takim razie lecimy do kolejnego sygnału. Nie zwalniamy tempa. Dwa polmosy i nieśmiertelnik krowi. <laughs> No, tego tutaj można się spodziewać niestety na tym terenie, bo jest duże zaśmiecenie. Ale nic, nie poddajemy się, lecimy dalej. Kolejny wysoki sygnał. dziewięćdziesiąt. Sprawdzimy, może gdzieś na wierzchu leży.
Z pointerem ogarniemy. No i polmosik kolejny. <laughs> No co zrobić? Do kolejnego sygnału, moi drodzy. <laughs> Mam nadzieję, że będzie lepszy. Mamy kolejny wysoki sygnał. dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt jeden nawet. Ale podejrzewam, że to mamy Polmosa. Tak jest, ja już go widzę. Kolejny Polmos. Lecimy dalej, słuchajcie, z tematem. Nie poddajemy się. <laughs> Kolejny wysoki sygnał. <laughs> Zobaczymy, co to będzie. Kolejny Polmos. <laughs> Oj, to jest jedna oznaka dzisiaj. To oznacza jedno, moi drodzy. <laughs> Do kolejnego dołka. Wysoki sygnał, już kopnięty widzę. I kolejny polmosik. A jakie to ładne te polmosy. <laughs> No. To lecimy do kolejnego dołka. Kolejny sygnał. osiemdziesiąt sześć.
<laughs> Już wiem, co to jest chyba. Tak się domyślam. A nie, moi drodzy. Mamy pierwszą krągłość. Uuu. Chyba sapka mamy. Dobra, oczyścimy, wam pokażę oczywiście po wyczyszczeniu tej monetki.
Tutaj przedstawiam Wam jeden grosz Stanisława Augusta Poniatowskiego z tysiąc siedemset sześćdziesiątego szóstego roku.
Do następnego dołka, moi drodzy. Kolejny sygnał. dziewięćdziesiąt jeden. No, jestem ciekawy. No i kolejny nieśmiertelnik krowi. <laughs> Tym razem o numerze tysiąc dwieście dwadzieścia sześć. <laughs> Kolejny sygnał. dziewięćdziesiąt osiem. A to będzie pucha jak nic. A zresztą widzę nawet. No. Dezodorant. <laughs> Polena. Lechia Poznań. <laughs> No cóż. Lecimy dalej. <laughs> osiemdziesiąt sześć. Sygnał. O Boże, jakie twarde. No i mamy krągłość. <laughs> P R L. dziesięć groszy P R L-u. O, nie uciekło mi.
Tutaj mamy monetę dziesięciogroszową za czasów P R L u, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty drugi rok.
Kolejny sygnał niedaleko P R L-a. sześćdziesiąt. Kopnę go. Przeważnie takich sygnałów nie kopię, ale zobaczymy. Wpadł do dołka. I słuchajcie, no to ciekawe to jest. O kurde. Słuchajcie, mamy starą obrączkę. O kurde. Pewnie odpust, ale prawdopodobnie obrączka.
Tak jak wcześniej powiedziałem, stara obrączka odpustowa.
Ale wyczyszczę dokładnie i wam powiem. osiemdziesiąt sześć. Sygnał kopiemy. Trzeba sobie pomóc. Kapselek. Kolejny sygnał sześćdziesiąt pięć.
I mamy... Słuchajcie, ale sypie. Nie, to nie jest możliwe chyba. Ja pierdzielę. Kolejna obrączka. Albo pierścionek. O kurwa. Ale jaja. Wow. Ale to musi być coś starego.
No i oczywiście mamy kolejny odpust. <laughs>
Albo mi się wydaje, albo mi bujna wyobraźnia już działa. <laughs> Kurde. Sygnał dziewięćdziesiąt jeden. Na polmosika. Można kontera użyć. Oczywiście. Moi drodzy, kolejny polmos.
No i oczywiście z tego wszystkiego zapomniałem zrobić podsumowania, ale to podsumowanie wam zrobię, słuchajcie, w domku, jak dojadę. I nawet z wami się nie pożegnałem, bo oczywiście mi kamera padła, bo jak żeby to inaczej Pawłowi, co by innego mogło paść, jak nie kamera. <laughs> No, także dajcie mi chwilę i zapraszam do podsumowania. Także mamy podsumowanie dzisiejszych wykopek. Jedna monetka Sapek z tysiąc siedemset sześćdziesiątego szóstego roku i dwie odpustowe obrączki <laughs> dla dzieci najprawdopodobniej. Mnóstwo kapsli, polmosów, nic więcej. Ogólnie śmieci od groma, no ale no cóż, no tak nieraz bywa. Ja wam pokazuję jedynie wyłącznie treść taką, jak to w rzeczywistości wygląda. Są takie dni nieraz, że pięknie to wychodzi, ale nieraz jest tak, że są same kapsle. Także bardzo dziękuję za poświęcony czas, za obejrzenie filmu. Zostawcie łapkę w górę i trzymajcie się tam ciepło i do usłyszenia niebawem. Hejka!